Nie mogę zaproponować postaci, ponieważ włączony jest filtr chroniący dzieci. O kim ty pomyślałeś w takim razie? Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam was w przedwalentynkowym odcinku z Akinatora. I dzisiaj będziemy krążyć wokół walentynkowej tematyki, bo wiecie, zawsze z Akinatorem prowadziłam wojnę i się zawsze kłóciliśmy, więc może w przypadku Dnia Miłości warto okazać trochę serducha i wyciągnąć tutaj rękę na zgodę dla Akinatora. Oprócz tego właśnie też przetestujemy sobie, czy jeżeli kliknę to, to czy przestanie mi robić brzydkie żarty. A jeżeli chodzi o nasze zgadywanki dzisiaj, no to weźmiemy sobie od Akinatora, żeby pokazać mu, że myślimy o nim. Później zgadniemy sobie mnie, co będzie chyba dosyć trudne, ale zobaczymy. Bo wiecie, no ja jestem postacią dwa D, Akinator jest postacią dwa D, no to wiecie, no może warto się dogadać, nie? I te sprawy. Następnie, żeby troszeczkę bardziej mu tutaj nakierować nasz walentynkowy klimat, to kolejną postacią będzie Święty Walenty. Następnie odgadniemy sobie Kupidyna, a później przedstawimy Akinatorowi naszą minecraftową top parę, czyli Czoklet i Nali. A na koniec ogólnie jedną chyba z najbardziej romantycznych, bo ja za tą bajką, powieścią, czymkolwiek nie przepadam, e, czyli Romeo i Julia. A więc zaczynamy. Ok, zaczynamy od Akinatora, tak jak mówiłam. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? No nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? No, w sensie istnieje jako postać dwa D, ale nie jest prawdziwy. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie, jest dżinem. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? No nie, nie wyglądasz, jakbyś miał zwierzęcia. Czy masz nogi? Nie masz nóg. Czy masz wąsy? Tak, masz wąsy. Czy twoja postać ma siwe włosy na brodzie? Nie. Czy twoja postać jest związana z mediami internetowymi? No tak. Czy twoja postać wierzy w istnienie Buddy? No nie wiem, panie Akinatorze, jakie ty masz wyznanie, ale... Czy twoja postać lubi czytać mangę? Nie wiem. Akinator. Pięknie Akinatora zgadł dosłownie w kilka sekund. No to lecimy sobie teraz kolejną postać, czyli mnie. Czy twoja postać jest mężczyzną? I zaczynamy z grubej rury. Nie, nie jestem mężczyzną. <laughs> Czy twoja postać jest obcokrajowcem? Nie, aczkolwiek też takie teorie się pojawiały, że nie jestem Polką. Czy twoja postać ma chłopaka, który ma kanał na YouTube? Nie. Czy twoja postać je? No inaczej bym trochę tak średnio żyła. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? No tak, należy do swojej rodziny. <laughs> Czy twoja postać ma dziecko? Nie, nie posiadam dzieci. Czy jest psem? Nie, definitywnie. Czy ma kocie uszy? Nie mam kocich uszu. Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? No ch- chyba tak, nie? Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie. Czy twoja postać jest w twoim wieku? Tak. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Tak. Czy twoja postać...
Przecież jest włączony filtr. Halo. Nie, nie pracuję w takich miejscach. Czy twoja postać ma kanał na YouTube? Tak. Czy twoja postać urodziła się w dwa tysiące ósmym roku? Nie. Czy twoja postać lubi to, co robi? Definitywnie. Czy twoja postać czyta komiksy? Czasami się zdarzy. Czy twoja postać lubi kluski? <laughs> Nie. Znaczy, nie mam zdania, ale weźmy chyba nie w takim razie. Czy twoja postać lubi oglądać memy? Tak. Chyba tak. Nie. Czy twoja postać ma włączoną monetyzację na YouTube? Panie Akinatorze, to są e, moje biznesowe sprawy, proszę się nie wtrącać. Czy twoja postać wychowywała babcia? E, była aktywna w moim wychowaniu, ale nie, że wychowywała tylko mnie, więc weźmy chyba tak. Czy twoja postać mieszka w Międzychodzie? Nie. Nawet nie wiem, gdzie jest Międzychód? Czy twoja postać układa kostkę Rubika? O nie, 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 nie. Nie mogę zaproponować postaci, ponieważ włączony jest filtr chroniący dzieci. O kim ty pomyślałeś w takim razie? Halo? Za kogo ty mnie masz? Czy twoja postać jest dżinem? Nie jestem dżinem. Czy nosi ubranie? Tak. Czy ma włosy? Definitywnie. <laughs> Czy jest dziewczyną? Oczywiście. Czy jest prawdziwa? No weźmy chyba tak. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy tworzy filmy na YouTube? Tak. Weźmy mnie zaraz z takiego punktu jakby widza, a nie mnie. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? Nie. Tak, ale to nie takie koncerty. Weźmy chyba tak. Czy twoja postać ma dziecko? Nie. Czy twoja postać jest związana z Gen Z? Nie. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Tak. Czy ma... Nie, żadne wojanowice. Czy y, włosy koloru blond? Tak. Czy twoja postać jest związana z bananami? Nie. Ma opaskę z uszami kota? Weźmy chyba tak. Mam co prawda różki, a nie te, ale... Czy twoja postać poszukuje Boga? <laughs> Nie wiem. Czy twoja postać lubi koty? Oj tak. Czy nosiła aparat ortodontyczny? Nie. Czy lubi kupować V I P-y? Nie. Czy twoja postać ma sklep internetowy? Nie. Czy twoja postać kiedykolwiek była... Była co? Halo, filtr dla dzieci? Przecież sam mówiłeś, że jest włączony. Halo? Nie. Nie. Nie wiem. Czy twoja postać jest związana z projektem Stolica R P? Nie. Czy twoja postać był kiedyś w twoim domu? Weźmy nie. Patty? Nie. Kontynuować tak. Ostatnia szansa, panie Akinatorze. Czy twoja postać ma chłopaka, który ma kanał na YouTube? Nie. Czy mieszka z rodzicami? Nie. Czy pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy wyładniała? Co to ma znaczyć? Przepraszam bardzo, co to ma znaczyć, że twoja postać wyładniała? Nie interesuj się. Czy twoja postać gra w Minecraft? No tak, mówiliśmy o tym. Czy znacie osobiście? Nie wiem. E, czy ma tych samych rodziców co ty? Weźmy nie, no bo jestem teraz twoim widzem. Czy twoja postać gra w Shadow Hunters? Nie. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? No definitywnie. Czy twoja postać jest...
Nie. Czy twoja postać przyjaźni się z osobą bardziej znaną od niej? A, tak, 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 tak. Twoja postać ma chłopaka? Tak. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Czy twoja postać gra w Roblox? Nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? No tak. Czy twoja postać nosi okulary? E, nie wiem. Czy twoja postać jest związana z grą The Sims? E, nie. Czy twoja postać ma kanał na Twitch? Nie. Czy twoja postać... E, czy na podstawie książki autorstwa twojej postaci nakręcono film? Nie. Czy twoja postać nagrywa filmiki ze swoim chłopakiem? Nie. Czy twoja postać nosi makijaż? Nie. Czy twoja postać ma kwadratową głowę? Nie. Konie? Nie. Czy pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać ma chłopaka o polskim imieniu? No tak. Czekajcie, wyłączę ten filtr i zobaczę jeszcze raz, ale to sobie wytnę tutaj. Oki. I po tym, jak zaczął pytać mnie o rzeczy anime, to faktycznie udało mi się nakręcić, ale wiecie, co musiałam odpowiedzieć? Że jestem ruda, a nie blond. Przecież jestem blond! Tylko mi nie wyszło. <laughs> Okej, weźmy, że tak. O, byłam już dwadzieścia trzy razy, ktoś mnie odgadywał. Nice. <laughs> No dobra, ale trochę mu to zajęło, bo musiałam chyba trzy rundy przeklikać. I jak mnie wypytywało cały czas o rude włosy, chyba było z pięć pytań o rude włosy, to już myślałam, że wy-, wyleci nieuczesana, ale wyleciałam ja. No dobra, włączamy filtr z powrotem. Teraz lecimy sobie z Walentym. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy twoja postać nosi buty? Nie wiem. Czy twoja postać jest płci żeńskiej? Nie. Czy twoja postać ma włosy? Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z gry? Nie. Czy twoja postać jest zła? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy twoja postać występuje w Biblii? Czy ona w Biblii występuje? Chyba nie. Czy twoja postać ma związek z Jezusem Chrystusem? <laughs> Chyba tak. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Czy twoja postać ciągle żyje? Nie. Czy twoja postać wyznaje chrześcijaństwo? Tak. Czy twoja postać ma polskie nazwisko? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Europy? Chyba tak. Czy twoja postać jest związana z jakąś religią? Tak. Czy twoja postać ma polskie imię? Nie. Czy twoja postać ma dziecko? Nie. Czy twoja postać żyje lub żyła we Włoszech? Nie wiem. Czy twoja postać ma coś do sprzedania? Nie. Czy jest mężczyzną? Tak. Czy stosuje magię? Nie. Czy kochasz swoją postać? Nie wiem, nie znam typa. Czy pochodzi z Libanu? Nie wiem. Czy ma związek z religią? Weźmy chyba tak, żeby go trochę zbić z tego religijnego tropu. Czy lubi lody ekipy? Nie wiem. Krzysztof. Nie, to nie Krzychu. Czy ma pomarańczowe włosy? Nie. Czy jest związana z Rzymem? Nie wiem. Czy ma srebrne włosy? Nie wiem. Czy ma duży brzuch? Nie wiem. Czy zawsze nosi maskę? Nie wiem.
Halo! Filtr dla dzieci! Świeci się jak... nie powiem co. Widzę, że Akinator jest tutaj w ogóle całkowicie odporny na moje zaloty. <laughs> chyba, chyba nie lubi rudych, skoro tak często wypytywał się o to rude. Czy twoja postać składa hołd w Igrzyskach Śmierci? Nie. Czy jest kronikarzem? Nie. Czy piosenkarzem, rockowym piosenkarką? Nie. Czy gra na instrumencie? Nie. Czy jest zakonnikiem? Chyba tak. Nie. Nie wiem. Czy twoja postać gra w grę Amnezja? Nie. Czy był, czy jest kapłanem? Chyba tak. Związana ze śniegiem? Nie. Porywczy temperament? Nie. Chodzi Izraela? Nie wiem. Wiecie co? Ja sobie zrobię research o Świętym Walentym i zaraz to sobie ogarniemy jeszcze raz. Okej, nieważne, zrobiłam research i, i dobrym tropem szłam, więc <laughs> czy używa ostrej broni? Nie. Czy pochodzi z Włoch? Chyba tak. Czy jest bohaterem? Nie. Czy pochodzi z Serbii? Nie. Zagraj jeszcze raz. Ostatnia szansa na Walentego. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy nosi spodnie? Nie. Czy ma nogi? Tak. Czy jest dziewczyną? Nie. Czy ma głowę zwierzęcia? Nie. Czy jest zła? Nie. Czy ma włosy? Nie wiem. Czy pochodzi z gry na telefon? Nie. Czy jest prawdziwa? Tak. Czy występuje w Biblii? Nie. Czy ciągle żyje? Nie. Czy pochodzi z Europy? Tak. Czy ma greckie pochodzenie? Chyba tak. Czy jest związana z Rzymem? Tak. Czy dowodzi wojskiem? Nie. Czy wygrała kiedyś bitwę? Nie. Czy wyznaje chrześcijaństwo? Tak. Czy jest papieżem? Nie. E, zajmuje się malarstwem? Nie. Czy żyła w dwudziestym wieku? Nie. Uczęszcza do kościoła? No, no chyba tak. Nie. E, średniowiecze? Chyba tak, nie patrzyłam, kiedy on tam żył. Czy jest zakonnikiem? Chyba tak. Bardziej biskupem, ale weźmy tu tak. Święty Franciszek z Aszy- Asyżu. Nie. Czy jeździ na wrotkach? Nie. Czy popełniła przestępstwo? Nie. Chociaż weźmy chyba tak, on udzielał nielegalnych ślubów, więc może się to liczyć. Czy twoja postać napisała słynną książkę? Nie. Zawarła kiedyś związek małżeński? Nie. Czy mieszka w Watykanie? Chyba tak. Czy ma związek z Jezusem? Chyba tak. Czy stosuje magię? Nie. Nie. Chyba tak, skoro był biskupem. Czy pracuje z dziećmi? Nie. Czy zajmuje się nauczaniem? Nie. Czy została zamordowana? Nie wiem. A nie. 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 Chyba tak. Nie wiem. Nie. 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 Chyba tak. Nie. Ma dziecko? Nie. Czy rządzi swoim państwem? Nie. A, z tym filtrem się nie da. Weźmy jeszcze raz bez filtru. Nie, to nie jest święty Franciszek, święty Walenty. Święty Antoni z Padwy. Nie. Kontynuować? Nie, już, już starczy. Święty Walenty. O, tu masz. Tak, tego. Dobra. Walentego nam nie zgadł, więc lecimy z Kupidynem. Może ogarnia bardziej e, mitologię niżeli religię. Czy twoja postać nosi buty? Nie. Czy twoja postać ma nogi? No tak. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie. Kupidyn nie miał. Czy twoja postać jest zła? Nie. Czy twoja postać ma włosy? No definitywnie. Czy jest dziewczyną? Nie. Czy występuje w Biblii? Nie.
Czy walczy? Chyba nie. Czy pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy pochodzi z bajki? Chyba tak, weźmy to. Czy jest człowiekiem? Chyba tak. Czy jest superbohaterem? Nie. Czy jest mała? Tak. Czy jest dzieckiem? Tak. Czy jest znana ze swojej szybkości? Nie. Czy atakuje w nocy? Nie. Czy mieszka w klatce? Nie. Czy jest żółta? Nie. Czy żyje w dżungli? Nie. Czy jest bohaterem książki? Nie. Czy mieszka ze swoją matką? Nie. Czy prowadzi tur- teleturnieje? Nie. Czy jest zielona? Nie. Czy jest znana dzięki YouTube? Nie. Amor. Miał być Kupidyn, ale Amor też może być. Spróbujmy jeszcze Kupidyna, bo w sensie, no ale ładnie zgadł nam Amorka. Dobra, weźmy tu tak, niech się cieszy i weźmy teraz sobie Kupidyna. Czy jest dziewczyną? Nie. Czy jest prawdziwa? Nie. Czy stoi na dwóch nogach? Tak. Czy jest człowiekiem? Eee, chyba nie. Czy ma włosy? Tak. Czy występuje w tytule filmu? Nie. Czy jest zła? Nie. Czy walczy? Nie. Czy pochodzi z Polski? Nie. Czy pochodzi z bajki? Nie. Czy ma telefon komórkowy? Nie. Czy pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy nosi brodę? Nie. Czy jest dorosłym mężczyzną? Tak. Czy jest bohaterem książki? Nie. Czy żyje w Ameryce? Nie. Czy ma specjalne moce? Tak. Czy pochodzi z mitologii i legend? Tak. Czy występuje w Biblii? Nie. Czy ma greckie pochodzenie? Chyba tak. Czy y, cyklu coś tam na YouTube? Nie. Czy z, pochodzi z Grecji? Weźmy chyba tak, żeby go tam... Czy używa łuku i strzał? Tak. Czy jest aniołem? Chyba tak. Amor, okej, czyli on Kupidyna nie ogarnia. Zobaczymy. Okej, czyli on po prostu takiej postaci nie ma zarejestrowanej. Ale nie będziemy mu nic wysyłać. Lecimy sobie teraz z Czokletem. Twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Tak. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? Nie wiem. Czy twoje, czy twojej postaci towarzyszy pies? Nie wiem. Czy twoi, czy ulubionym kolorem twojej postaci jest zielony? Nie wiem. Czy twoja postać ma związek z ziemniakami? Chyba nie. Czy twoja postać ma czarne włosy? Ma ciemne, ale nie wiem czy czarne. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Tak. Czy jest związana z kolorem pomarańczowym? Nie. Czy twoja postać gra w Roblox? Czasami tak. Czy twoja... Nie. Twoja postać nosi okulary? Chyba tak, nie pamiętam jak wygląda. Czy twoja postać mieszka na obszarze występującym dużo śniegu? Nie. Czy jest zielona? Nie. Czy ma związek z czekoladą? Ależ tak. Czy ma... Czy twoja postać ma dziewczynę elfa? Tak. Czoklet. Tak. Pięknie. No to teraz lecimy właśnie z naszą dziewczyną elfem. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? No tak. Czy twoja postać jest związana z Gen Z? Nie. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? Nie wiem. Czy twoja postać ma włosy w dziwnym kolorze, zielonym, niebieskim, czerwonym? Jej skin tak, ona naturalnie... Nie wiem, nie przyglądałam się jej, ale chyba naturalne ma, jakiś, ma jakiś po prostu bardziej naturalny kolor, ale chyba miała kiedyś jakieś tam pociapane. Nie pamiętam dokładnie, ale weźmy chyba tak. Twoja postać ma czerwone włosy? Nie, bardziej w zieleń bym szła. Czy twoja postać ma... Czy twoja postać zna twoją rodzinę? Nie. Czy twoja postać gra w Roblox? Czasami się zdarza. Czy ma zielone włosy? Tak. Czy pochodzi z programu dla dzieci? Nie wiem. Czy ma elfie uszy? Tak.
No, dwa razy zadajesz to samo pytanie. Czy ma futro i chodzi na czterech nogach? Nie. Nali? Nali. No i elegancko. Nali nam pięknie zgadł. Zagrajmy jeszcze raz, bo zostali nam jeszcze Romeo i Julia. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? Weźmy sobie Julkę na razie. No tak. Czy jest youtuberem? Nie jest youtuberem. Czy jest pełnoletnia? Nie. Czy znacie osobiście? No definitywnie nie. Czy żyje w twoim kraju? Nie. Czy pochodzi z bajki? No weźmy, że tak. Czy ma ciemne włosy? Nie wiem. Czy jest powiązana z wilkami? Nie. Czy chodzi do szkoły? Nie. Aż się zwiesił. Czy postać jest człowiekiem? Tak. Czy twoja postać jest bohaterem książki? Tak. Czy twoja postać ma coś do sprzedania? Nie. Czy twoja postać mieści się w twojej kieszeni? Nie. Czy twoja postać gra w zespole metalowym? No definitywnie nie. Czy jest księżniczką? Nie. Czy nosi kaptur? Nie. Czy ma polskie imię? Julia, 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 Juliet. Weźmy chyba tak, bo jest to imię w Polsce. Czy wysłano ją do innego świata? Nie. Czy ma brata lub siostrę? Nie. Czy jest związana z Afryką? Nie. Czy jest dzieckiem? Weźmy, jest nastolatką. Czy twoja postać jest głównym bohaterem lub bohaterką utworu, w którym występuje? Tak. Czy twoja postać straciła rodziców? Nie. Czy twoja postać ma rosyjskie korzenie? Nie. Czy twoja postać pojawiła się w piosence? Pewnie kilka razy, ale... Calineczka. Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Nie wiem. Czy twoja postać... Nie! Czy twoja postać jest zakochana w mężczyźnie? Tak. Czy popełniła? Tak. Czy twoja postać tańczy, kiedy śpiewa? Nie. Czy twoja postać żyje w wodzie? E, nie. Czy... Julia? Tak. Romeo and Juliet. Tak. Pięknie. No to teraz został nam Romeo. Czy twoja postać jest kobietą? Nie jest kobietą. Czy kręci filmiki o Minecrafcie? Ani trochę. Czy jest youtuberem? W ogóle? Czy pochodzi z Polski? Mm-mm. Czy twoja postać istnieje? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Czy ma samochód? No, no nie. Czy jest bohaterem książki? Tak. Czy jest czarodziejem? Nie. Czy ma mniej niż dwadzieścia pięć lat? Tak. Czy chodzi do szkoły? Nie. Czy walczy? Nie. Czy jest dzieckiem? Nie. Czy ma telefon komórkowy? W ogóle. Czy pochodzi z bajki? Weźmy chyba tak. Czy ma związek z czekoladą? Nie. Czy imię twojej postaci występuje w tytule filmu? Tak. Dawaj, dawaj, myśl, chłopie. Czy twoja postać jest płci żeńskiej? Nie. Czy ma arabskie stroje? Nie. Czy jest nie? Czy jest nie? Czy ma długą brodę? Nie. Czy żyje w mieście? Nie. Czy jest dorosłym mężczyzną? Nie. Czy jest księciem? Nie. Piotruś Pan? Nie. Kontynuować? Tak. Używa nietypowej broni? Nie. Nosi spodnie? No musi. E, mieszka z oboma swoimi rodzicami? Tak. Umarła młodo? Tak. Popełniła? Tak. Romeo Monteki. Ach, Romeo. Oczywiście. <laughs> No i tak by się prezentował nasz walentynkowy Akinator. Niestety nie był ani trochę zainteresowany moimi zalotami. Jeżeli chodzi o filtr, no to faktycznie ten filtr działa, ale wtedy nie mamy połowy odpowiedzi, bo nie wiedzieć czemu ja byłam <laughs> zacenzurowana. <laughs> Chyba że nie odgadywał mnie przez ten cały czas, ale być może filtr uznał, że VTuberzy nie są dla dzieci, to znaczy większość VTuberów nie jest dla dzieci, ale tak. <laughs> Więc Akinator definitywnie za mną nie przepada. Myślę, że nasza wojna trwa dalej i będziemy dalej ciągnąć tę wojnę z Akinatorem. Tak. <laughs> No cóż, dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcecie mi zostawić jakąś walentynkę, to fajnie by było, jakbyście zostawili jakąś łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi na kanale, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału. Oprócz tego zapraszam Was na serwer Discord, gdzie możecie mi podsyłać propozycje do Hall of Fame, propozycje do Akinatora, propozycje do quizów. Ja z chęcią wszystkie przygarnę, więc śmiało mi je tam wszystkie podsyłajcie. Od łowców seedów też oczywiście możecie podsyłać propozycje, Te, też, też przygarnę. Więc link do tego serwera macie oczywiście w opisie filmu. No i co, to byłoby tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko i papatki!